Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównania Samsung Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra kontra Samsung Galaxy S dwadzieścia Ultra. W S dwadzieścia Ultra Exynos dziewięćset dziewięćdziesiąt dwanaście giga ramu, w przypadku S dwadzieścia jeden mamy Exynosa dwa tysiące gigabar-, dwa tysiące sto gigabajtów pamięci dwanaście. Dobra, oba fony właśnie wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają, jak szybko odpalają aplikacje, jak zarządzają ramem, więc lecimy. Pierwsze co, o, falstart. Pierwsze co, Allegro. No, chyba starszy, minimalnie szybciej. A i jeszcze raz. AliExpress dla S dwadzieścia. Ceneo S dwadzieścia jeden. Galerię, no raczej tutaj. H B O Go S dwadzieścia. Polsat Box Go. No, a S dwadzieścia jeden raczej. A to coś musiałem akceptować, trudno. Jak dojadę kropka p l dwadzieścia jeden. Mapy. Tutaj. Player. Falstarcik. Player kropka p l S dwadzieścia jeden. O L X S dwadzieścia. Pyszne kropka p l. No, minimalnie chyba S K, dwadzieścia. Glovo. No, jak widać. Sklep Play. Tutaj szybciej. Spotify. S dwadzieścia jeden. TapTalk. Też dwadzieścia jeden. TripAdvisor. No, raczej ten tutaj by chyba był. Ale no widzicie, nie będę powtarzał. Twitter. S dwadzieścia. Uber. dwadzieścia, znowu szybsze. Wykop. S dwadzieścia jeden. YouTube. No, jak widać. No, szczerze mówiąc, różnice nie są jakieś takie wielkie. Spodziewałem się czegoś więcej z generacji na generację, no ale cóż, jak widać, tak to mniej więcej wypadło. Sprawdźmy, co pozostaje w ramie, bo w obu mamy po dwanaście giga, więc wypadałoby zobaczyć, czy wszystko jest. Allegro, o tutaj w pierwszym S C tutaj nie ma, tu mamy. Tu, no doczytuję w obu. Galerię w ramie w obu. H B O Go, tu w ramie, tutaj nie do końca, jak widać. Mm, Polsat Box Go, no, coś tam przeładowuje chyba trochę w obu. Tutaj jest w miarę ok.
No tu praktycznie jak widać. Tu jesteśmy w ramie. O L X tak samo. Pyszne kropka p l podobnie. Glovo zawsze się restartuje, więc to normalne. Sklepy w obu w ramie. Spotify też, ale patrzcie, jak szybciej z tego ramu wychodzi w S dwadzieścia. Daje się troszkę no, szybciej to. Twittery w ramie. No wiecie, oba fony mają w sumie dwanaście giga pamięci RAM, więc nie ma co się dziwić, że powinno być chyba w obu przypadkach, szczerze mówiąc, dobrze. Wyczyśćmy teraz pamięć, sprawdźmy, jak będzie w temacie gier. Jeszcze dopiero zauważyłem, że ten mikrofonu nie podpiąłem, więc pierwsza część może być trochę gorsza, jeżeli chodzi o dźwięk. Dobra, tutaj coś jakaś jest nowsza wersja tego, to sobie szybko uaktualnimy i zaraz do Was. Zresztą to się robi w mgnieniu oka. Właśnie tu jest jeszcze przy okazji nowy Android dwanaście. Tu jeszcze siedzimy na jedenastce, więc tak to wygląda. Jeszcze raz to sobie zamkniemy. No i dobra, jak będzie w przypadku gier, to sobie odpalmy. Teraz to się robiło tak, tak. Więc lecimy. Asphalt dziewięć. Który będzie szybszy? Jak to wypadnie? Dobra, ja już słyszę dźwięk z jednego, bo jeden jest wyciszony, ale szybsze jest S dwadzieścia jeden, jak widzicie na załączonym obrazku. Czekamy na S dwadzieścia. Hmm, no dobra. Dopiero teraz. Dobra, lecimy z kolejnym tytułem. Musimy sobie przejść tutaj do Game Launchera. Ale ty zrozum, że jesteś tak. Temple Run dwa. No widać, tu już szybciej. Nowsza wersja zdecydowanie. Dobra, nie będziemy czekać. Następny tytuł będzie to Wild Rift, czyli League of Legends od Riota. No widać, S dwadzieścia jeden szybsza. Dobra, przejdźmy sobie do kolejnego tytułu. O, to już zrobimy tak. Dead Trigger dwa. Znowu S dwadzieścia jeden szybciej. Następnie mamy Unkilled.
Trzeba pamiętać, że bez etui ten telefon strasznie kolebocze. No niestety, tutaj nie pomyśleli z wyglądem. Tu również jest szybszy ten, co widzieliście. Czemu ty się ciągle przestawiasz? Musiałbym wyłączyć tą opcję, ale nie chce mi się. Było Unkilled, to teraz mamy... Sorry, to, co ja, co ja właśnie odpaliłem? Nie, to był Dead Trigger dwa, to teraz będzie właśnie Unkilled. O nie, było, sorry. No to ja już coś ten... No to jeszcze raz, co tam będziemy mieli dalej? Dalej mamy Call of Duty. Jak w przypadku tego tytułu będzie wyglądać porównanie? Ktoś gdzieś coś za oknem niestety szura, więc mogą być jakieś dziwne dźwięki, sorry, no ale cóż, nie da się inaczej. No i tutaj znowu widzimy, że S dwadzieścia jeden jest szybsze. Dobra. Kolejnym tytułem będzie World of Tanks. Zobaczmy, kto tutaj nam wygra. No znowu S dwadzieścia jeden. Tu już nawet nie czekamy. Kolejny tytuł jest to Super Mario Run. Chociaż widzicie, już tu w grach chyba widać troszeczkę wyższość S dwadzieścia jeden Ultra. No, no i tu już Mario też uruchomiony. Troszkę szybszy ten nowy Exynos. W grach to dopiero widzimy. Hmm. Super Mario Run był, to teraz mamy Angry Birds. No i tutaj, no dobra, coś nie poodpalane. No to sorry, to ten tytuł odminiemy, nie chce mi się powracać do niego. Następnie będzie Real Racing trójka. dwadzieścia czy dwadzieścia jeden? No, zobaczmy. No tu teoretycznie w, troszkę w innym momencie gry się uruchomiły, no ale dobra, nie porównamy tego, trudno. Nie będziemy tego sprawdzać tytułu. Następnie mamy P U B G Mobile. A na razie wyższość moim zdaniem w grach S dwadzieścia jeden. Zdecydowanie lepiej sobie radzi. I jak to tutaj będzie? O, tu niestety coś dociąga, mimo że wczoraj nic nie było do dociągnięcia. Nie lubię tej gry, zawsze coś się w niej dzieje.
Nawet z dnia na dzień coś trzeba dociągnąć. Życie. A widzieliście nawet sam szybkość przetwarzania i tak dalej. No dobra, nie czekamy na S dwadzieścia, widać, że S dwadzieścia jeden jest szybsza. I lecimy z ostatnim Ark Survival Evolved. Jak będzie w przypadku tego tytułu? Oj, tu musiałem na coś zezwolić, sorry. Pewnie po aktualizacji, no ale widzicie, różnica i tak jest szybciej. Tutaj jesteśmy już w grze. A to dopiero teraz. Dobra, no jak widać, ewidentnie szybsza S dwadzieścia jeden w tym temacie. Wyczyśćmy sobie teraz pamięć jeszcze i zobaczmy, jak to wszystko nam wypadnie, jeżeli chodzi o kwestię. Już mnie to denerwuje, czekajcie, wezmę tutaj, wyci-, wyłączę tylko autoobracanie ekranu, no bo to wnerwia. Dobra, e, lecimy z ramem. Jak będzie z ramem? Aj, głupi łucek, Wy-, wyczyścił wszystko z ramu. E, dobra, jeszcze raz szybko wszystko poodpalę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i dobra, była mała wpadka, jeszcze raz już poza anteną, <laughs> że tak się wyrażę, odpaliłem wszystkie gierki w jednym i w drugim smartfonie, wszystko jest w ramie. No więc zobaczmy, jak to wygląda w przypadku ramu, czy któryś jest szybszy, czy też nie. Zerknijmy to sobie, e, znaczy się, co pozostaje w ramie z gier. Asphalt dziewięć ubity jest w obu. Następnie mamy Temple Run dwa. No też w ramie jest poza obu smartfonami, dziwne. Jak na dwanaście giga to trochę tak słabo moim zdaniem. LOL się trzyma w S dwadzieścia jeden, w S dwadzieścia się uruchamia ponownie. Dobra, jedziemy dalej. Dead Trigger dwa jest tylko w S dwadzieścia jeden w ramie. Następnie mamy Unkilled, jest tylko w S dwadzieścia jeden w ramie. Następnie mamy Call of Duty, jest też w S dwadzieścia jeden, tutaj w dwudziestce nie ma. World of Tanks, jak widać, tu się coś znowu uruchamia ponownie. Spadaj. No zresztą już widzicie troszkę jakby płynności grania, uży-, używania tego smartfonu. Ja widzę, że jest różnica zdecydowana. Tutaj Marian też jest tylko w S dwadzieścia jeden. Angry Birds też w S dwadzieścia jeden, w dwudziestce nie ma. Następnie mamy Real Racing trójeczka podobnie. Fakt, no moja prywatna S dwadzieścia troszkę gdzieś tam jakieś optymalizacje bateriowe pewnie już sobie poprowadziła. No ale coś tam, jak widzicie mniej więcej jak to wygląda. I mamy Arka Tu jest tutaj tak jakby reset. No nie da się ukryć, że no kolejny nowszy smartfon wypada lepiej, w szczególności w grach. Jeżeli chodzi o zwykłe używanie w przypadku aplikacji, takich wielkich różnic nie zobaczycie. No RAM w apkach w miarę się sprawdza, w, w grach też. No tu troszkę gorzej, ale ten telefon jest używany przeze mnie na co dzień, długo, więc już się nauczył niektórych rzeczy, że zbyt często nie odpalam, stąd może być taka jakaś mała różnica. No ale dobra, no mniej więcej szybsza jest nowsza, nowszy Exynos wypada trochę lepiej. No i cóż, tyle. Odnośnie jednego i drugiego macie playlisty porównania, możecie zobaczyć tutaj, dzwonek, subskrypcja, komentarz. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!